W tej prezentacji pokażę przykład pracy systemu iziPDM w środowisku systemu Solid Edge. Podczas otwierania wcześniej przygotowanego przykładu otworzyło się okno logowania, które pozwala na podanie nazwy użytkownika i hasła oraz podanie kilku parametrów dostępu do bazy lokalnej oraz dostępu do bazy za pomocą tzw. Web serwisów, czyli w skrócie za pośrednictwem internetu. Z tego miejsca możliwa jest również zmiana hasła dla użytkownika. Klikam OK i czekam na uruchomienie iziPDM i otworzenie przykładowego modelu. Przełączę się jeszcze na zakładkę, w której zadokowany jest iziPDM i już widzę, jak wygląda interfejs użytkownika. Został on podzielony na kilka stref. Dolna część jest panelem komunikatów z możliwością przeanalizowania ich historii. Po prawej stronie widać panel filtra, a po lewej panel nawigatora. Te panele są dokowane i można je rozmieszczać w zależności od własnych upodobań i dostępnego miejsca. W tym miejscu widać panele, które użytkownik sam może definiować, a mogą one zawierać dowolne informacje wprowadzone do systemu iziPDM. Na przykład lista ostatnio edytowalnych dokumentów czy ostatnio założone firmy. U góry dostępny jest pasek modułów, który zawiera moduły pliki, foldery, firmy, kontakty i inne. Klikam teraz na module pliki i po chwili widzę główny formularz modułu oraz listę. Możliwe jest również rozmieszczenie w taki sposób, aby było widać i formularz, i listę. Teraz dodam nowy rekord będący nowym plikiem i wybiorę opcję z aktualnie otwartych dokumentów. I klikam Zapisz. Po chwili widzę okno z listą plików do ewidencji oraz wybieram Zaewidencjonuj. Zgodnie z założeniem złożenie Solid Edge zostało dodane do bazy systemu iziPDM. W tym miejscu mogę również podejrzeć podgląd pliku. Teraz z poziomu biblioteki części dodam podzłożenie i zgodnie z filozofią pracy nadam wiązania. Jeszcze tylko odwrócę wiązanie i wyrównam podzłożenie.
Przechodzę do zakładki iziPDM i zapisuję plik. W oknie ewidencji zaznaczam opcję Pokaż tylko zmiany i już widzę pliki, które zostaną dodane do systemu zarządzania. Brakuje jednak głównego złożenia, więc klikam Anuluj i zapisuję złożenie z poziomu Solid Edge. Oraz potem ponownie zapisuję z poziomu iziPDM. W tym przypadku widać, że główne złożenie również jest uwzględnione w ewidencji. Po odświeżeniu widzę listę wszystkich zewidencjonowanych plików. Teraz przechodzę do nawigatora, rozwijam główne złożenie oraz pliki podrzędne. Wybieram podzłożenie i ponownie pliki podrzędne. Jak widać, złożenie w iziPDM ma identyczną strukturę jak złożenie w systemie Solid Edge. Teraz szybko przechodzę do modułu foldery oraz dodaję przykładowy projekt. Korzystając z mechanizmu przeciągnij i upuść, łączę folder z głównym złożeniem. Rozwijając gałąź przykładowego projektu widać, że zawiera ona wcześniej dodane złożenie. Teraz w drugą stronę jeszcze dodam podzłożenie do przykładowego projektu. Na zakończenie tej prezentacji odfiltruję interesującą mnie firmę, zwinę foldery, które w tym przypadku trochę przeszkadzają oraz za pomocą przeciągnij i upuść połączę firmę z głównym projektem.
Jak widać, narzędzie nawigatora jest doskonałym narzędziem pozwalającym eksplorować i budować wzajemne relacje poszczególnych modułów.